Czy można wybaczyć zdradę? Często słyszę to pytanie od osób, które doświadczyły zdrady swojego partnera albo partnerki. Czy można wybaczyć tak wielką krzywdę, jaką jest złamana obietnica, jaką są kłamstwa, oszustwa, jaką jest wybranie kogoś innego, mimo że przysięgał albo przysięgała wierność Tobie? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, ważne jest zrozumienie kilku rzeczy na temat wybaczania, a także rozwianie kilku mitów na jego temat. Po pierwsze, wybaczenie nie jest zgodą na krzywdzenie. Jeśli wybaczam, to nie znaczy, że daję Ci przyzwolenie, żebyś mnie ponownie skrzywdził. Jeśli wybaczam, to nie oznacza, że to jest moje przyzwolenie na oszukiwanie, na kłamstwa, na zdradę. Dlatego wybaczenie nie oznacza, że ja nie walczę o siebie, że nie stawiam granic. Wprost przeciwnie. Wybaczam Ci, nie chcę już chować urazy, ale moim obowiązkiem jest zadbanie o siebie i postawienie tych granic tam, gdzie trzeba. Jeśli Ty mnie krzywdzisz i mimo, że ja Ci o tym mówię, że to mnie krzywdzi, wciąż to robisz, to nie ma już mojej zgody na to i odchodzę. <clears throat> Kolejny mit. Wybaczenie nie jest również zapomnieniem tego, co się wydarzyło, pomimo bólu, żalu, nienawiści, które nadal czujemy. My pamiętamy. Możemy pamiętać. Tak jesteśmy biologicznie uwarunkowani, że my mamy pamiętać. Ale wybaczając, opada ładunek emocjonalny z tych wydarzeń. Kolejny mit. Wybaczenie partnerowi lub partnerce, która mnie zdradziła, nie oznacza, że ja z nim albo z nią zostaję w związku. Decyzja na temat tego, czy zostaję, czy odchodzę, ta decyzja to jest zupełnie inny temat. To jest temat, który potrzebuje odpowiednich warunków, odpowiednich informacji, żeby ta decyzja była mądrze podjęta. I o tym jest osobny filmik na moim kanale, do którego obejrzenia Cię zapraszam.
Ale wracając do wybaczenia. Wybaczyć partnerowi nie jest więc jednoznaczne z tym, że zostaję z nim w związku. Mogę wybaczyć i zostać, tak. Ale mogę też wybaczyć i odejść. Kolejna sprawa. Wybaczenie nie jest zależne od tego, czy partner zdradzający przeprosił, czy żałuje, czy wyraził skruchę. Oczywiście łatwiej jest wybaczyć, jeśli on albo ona żałuje tego, co zrobiła. Ale jeśli on nie żałuje, nie przeprasza, nie okazuje skruchy, a to jest dla ciebie warunkiem, żeby wybaczyć, to zobacz, co sobie robisz. Oddajesz swój spokój w jego albo jej ręce. Uzależniasz swoje samopoczucie od niego albo od niej i tego, co on, ona zrobi. Można powiedzieć, że oddajesz mu kontrolę nad sobą. Więc żeby wybaczyć, nie potrzebujesz ani jej przeprosin, ani skruchy, bo to ty decydujesz, co zrobisz z tym żalem i z tym poczuciem krzywdy. Ty możesz zdecydować, czy trzymasz je w sobie i nosisz i żyjesz z nim, czy puszczasz i uwalniasz. Kolejna ważna rzecz. Wybaczenie nie oznacza, że mam kochać, lubić, utrzymywać kontakt, relacje z osobą, która mnie skrzywdziła. Więc jeśli wybaczam partnerowi lub partnerce, która mnie zdradziła, to wcale nie oznacza, że ja mam utrzymywać z nim relację, że mam go lubić, że mam go kochać. Nie muszę. To nie jest związane z sobą. Wybaczenie nie oznacza również odpuszczenia poniesienia konsekwencji osobie, która wyrządziła nam krzywdę. Czasami słyszę taki tekst od klientek, że nie wybaczę, bo nie chcę, żeby jemu uszło to na sucho. I zobacz, nie wybaczając, nie karzesz tego partnera lub partnerki, który cię zdradził. Tak naprawdę karzesz samą siebie, utrzymując te trudne emocje, te krzywdy, te żale. To jest kara tylko i wyłącznie dla ciebie.
A nieodpuszczenie konsekwencji oznacza, że jeśli ktoś mnie skrzywdził i złamał przy tym prawo, to ja okej, wybaczam, uwalniam się od poczucia krzywdy, uwalniam się od żalu, ale po ludzku mam wyciągnąć konsekwencje. Czyli jeśli trzeba, to zgłaszam sprawę na policję albo idę do sądu. Więc jeśli rozumiemy już, czego wybaczenie nie oznacza, to możemy się zastanowić, czym zatem jest to wybaczenie i co w takim razie ono oznacza. Wybaczenie jest uwolnieniem się od bycia ofiarą. W tym przypadku od bycia ofiarą zdrady swojego partnera albo partnerki, męża albo żony. To jest zaprzestanie definiowania siebie przez pryzmat tych wydarzeń, przez pryzmat tej zdrady. Wiąże się to z uwolnieniem poczucia krzywdy, z uwolnieniem żalu, bólu. To jest zrzucenie balastu bycia skrzywdzoną, skrzywdzonym. Bo to jest olbrzymi balast, który może się za nami ciągnąć całe życie. A jeśli na wybaczenie popatrzymy szerzej, z perspektywy radykalnego wybaczania, to oprócz pozbycia się tych trudnych uczuć, oprócz pozbycia się poczucia krzywdy, oprócz zrzucenia tego ciężaru, wybaczenie wiąże się także z dostrzeżeniem lekcji o nas samych. Lekcji, którą osoba nas krzywdząca, czyli ten zdradzający nas partner albo partnerka, daje nam. Bo ta historia jego zdrady albo jej zdrady jest o nim, o tym zdradzającym partnerze. Ale ta historia jest także o mnie i o moich ranach, o moich deficytach, o moich brakach, o moich schematach, według których żyję, o których nawet nie wiem, o moich przekonaniach, które gdzieś są ukryte głęboko w podświadomości, a które zamanifestowały się w tej jego zdradzie, w tym doświadczeniu. I dostrzeżenie tego mojego elementu w tej historii i zajęcie się nim, to oznacza odrobienie tej swojej lekcji.
Więc podsumowując, jakie możemy mieć korzyści z wybaczenia partnerowi lub partnerce zdradzającej nas? Po pierwsze, zrzucamy ten ciężar, ciężar bycia ofiarą, ciężar krzywd, żalu. A jak zrzucisz ciężar, to poczujesz ulgę i lekkość. A oprócz tego ogromną korzyścią będą te wszystkie informacje na swój temat, które to doświadczenie ci przyniosło, jeśli tylko pochylisz się nad nimi. I wszystko, co możesz uzyskać, właśnie zajmując się nimi, pracując z nimi, zmieniając je, jeśli ci nie służą. Wracam więc do pytania zadanego na początku. Czy można wybaczyć zdradę? Pewnie już wiesz, jaka będzie odpowiedź. Nie tylko można, ale nawet trzeba. Bo zobacz, nie wybaczając tej zdrady, skazujesz się na bycie ofiarą swojego zdradzającego partnera albo swojej zdradzającej partnerki. A jak jesteś jego lub jej ofiarą, to oddajesz mu swoją energię i moc. Oddajesz mu moc sprawczą nad swoim życiem. Oddajesz mu kontrolę nad swoimi uczuciami, nad swoim samopoczuciem. Dlatego jeśli chcesz odzyskać tą swoją sprawczość, to wybacz mu. Wybacz jej. I jeszcze jedno. Niewybaczenie to utrzymywane emocje. To są utrzymywane poczucie krzywdy, żal, ból, nienawiść. A utrzymywane trudne emocje powodują zachwianą równowagę w naszym ciele. Dlatego pamiętaj, nie wybaczasz dla niego albo dla niej.